Siema, ja jestem Tunek, a w tym odcinku zobaczycie, jak przeżyłem jeden dzień na świecie hardcore. Na wstępie chciałbym wytyczyć trzy zasady. Pierwszą zasadą jest to, że mogę używać błędów gry. Drugą, że nie mogę używać żadnych innych wspomagaczy. A trzecią, że mam jedno życie. Następny odcinek na jeden like, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A więc stworzyłem świat i rozpocząłem swoją przygodę. Zrespiłem się na jakimś drzewie, więc zacząłem je ścinać. Zebrałem też bambusa, bo przyda się w przyszłości. Na swojej drodze spotkałem też trzcinę cukrową, więc ją też zebrałem. Zebrałem również dynię, nie wiem po co, no ale po prostu. Chciałem oswoić papuszkę, więc zebrałem trochę nasionek. Zrobiłem podstawowe narzędzia i udałem się do kopalni po żelazo. Przepaliłem żelazo i zrobiłem tarczę. Tarcza to bardzo przydatne narzędzie, które pomoże nam w walce. Ulepszyłem swoją siekierę na żelazną i wyszedłem z cave'a, aby podziwiać wschód słońca.